Rysowanie jest fajne, a jeszcze fajniej jest dostawać to, co narysujesz. Bohaterowie dzisiejszego wyzwania doświadczą tego na własnej skórze. Miłego oglądania! No jak tam, dziewczyny, jesteście podekscytowane, że bierzecie udział w challenge'u? Kiedy to się zacznie? Witam wszystkich! Cześć, hej! No w końcu przyszedł. Ale i tak się nudzę. Lepiej zobaczę, ile lajków ma moje zdjęcie. Uwaga! Mamy pędzel? Mamy obraz. Ale nie będziemy tak po prostu malować, bo to nudne. Nawet bardzo. Zgadzacie się z tym? Nie obchodzi mnie to. No powiedzmy, że tak. Sprawdźmy, co będziecie dziś malować. Niech was nie zmyli pusty talerz. Dajcie mi chwilę. I voilà! Oto piękna rzodkiewka. Fu, nienawidzę rzodkiewek. Co to za ohyda? Nie macie zbyt wiele czasu, więc zaczynajcie. Wow, dziewczyny, idzie wam błyskawicznie. Trzeba tylko znaleźć odpowiednie proporcje. Pospieszcie się, czas ucieka. Nie jestem w tym zbyt dobra. A ja zrobię co w mojej mocy, to będzie wspaniałe. Nie mam talentu do rysowania. To straszne. Wow, Jess jest w tym taka dobra. Muszę jej jakoś przeszkodzić. Ukradnę jej farbę i nie będzie mogła dokończyć. Dobra, prawie skończyłam. O nie, gdzie jest moja farba? Nigdzie jej nie ma. Przepadła, a czas się kończy.
Ah.
Mam pomysł! Użyję błyszczyka Moniki. Kolor jest idealny. To świetny pomysł, Jess. Pora już kończyć. Dziewczyny, pokażcie swoje prace. Pospieszcie się. To moja. No nieźle, Mary. Wow, pochwalił mnie. Jess, twój rysunek jest po prostu wspaniały. Brawo! Miło to słyszeć. Monika, co to za bazgroły? To nie jest dobre. O nie, co za porażka. No cóż, Monika, rzodkiewka jest twoja. Smacznego! Ten dzień jest do bani. Nie umiem rysować, więc teraz jem rzodkiewki. Fu, to smakuje paskudnie. <laughs> Monika, jesteś taka zabawna. Wow, co za wspaniały koktajl. Widzę, że wy też jesteście podekscytowani.
Yummy.
Pozwólcie, że ocenię jakość koktajlu. No jest boski. Dobra, czas start. Rysujcie szybko i pięknie. Jestem pewna, że potrafię to zrobić najlepiej. Posługiwać się kredkami, no nikt mnie nie przebije.
Suzy jest naprawdę dobra. A co tam u Jill? No, u niej też nieźle wychodzi. Co robić? Wiem. Zak, co ty wymyśliłeś? Może się z nami podzielisz? Nie przeszkadzajcie mi, ja tu tworzę sztukę, nie rozpraszajcie mnie. Okej, dobra, artysto, zostawiamy cię w spokoju. Dzięki. Poza tym już prawie skończyłem i niedługo wszyscy będą mogli zobaczyć moje arcydzieło. Trzeba tylko dodać trochę pianki i nieco udekorować.
Hmm.
Zak, jesteś bardzo kreatywny. To wygląda bardzo realistycznie, naprawdę. Gotowe. Dodam jeszcze kredkę do środka. Będzie wyglądać jak słomka. No i możecie podziwiać moją genialną pracę. No wyszło bardzo fajnie, Zak. Jestem z siebie taka dumna, bardzo się starałam i jestem zadowolona z rezultatu. Zgadzam się, wyszło nieźle. A mnie się mój rysunek nie podoba. To nie jest ładne. O, użyję pianki do golenia.
Okay.
Zak, pożyczysz mi jej? Proszę. Jasne, nawet ci pomogę. Można ją wycisnąć na kartkę. Będzie wyglądać realistycznie. Dzięki. Mam też kolorową posypkę. Nie zaszkodzi nieco upiększyć moją pracę. Idealnie. Czas minął. Dokonajmy podsumowania. Przestańcie rysować i pokażcie, co tam macie. Nie mogę się doczekać. O rany, mój rysunek popłynął. To wszystko przez piankę. Jill, wylatujesz, to okropna praca. Tak, mój plan zadziałał. To było bardzo zabawne. Brawo ja. No zostało nam dwóch zawodników. Który z nich zwycięży? Proszę spojrzeć, odwaliłam kawał dobrej roboty. Wow, brawo Suzy. Wygrałaś. Nie mogę w to uwierzyć, ale super. Co? To przecież mój koktajl był lepszy. A oto i moja gigantyczna nagroda. W końcu jej spróbuję. Jest naprawdę pyszny. Tak, jest rewelacyjny. Chwileczkę, co się dzieje? Myślę, że ktoś próbuje wypić twój koktajl bez pytania. Zak, co ty sobie myślisz?
Yummy.
Nie mogłeś chociaż zapytać? Nigdy ci tego nie wybaczę. A masz! Jestem na ciebie mega zła. Co za zwrot akcji, Zak. Wyglądasz śmiesznie, ale należało ci się. Dziewczyny, tym razem macie szczęście. Będziecie malować pyszne lody. Jestem pewien, że warto o nie powalczyć. I żeby nie być gołosłownym, sam ich spróbuję.
Hmm? Naprawdę niesamowity smak. Czas start. To będzie bitwa o pyszny deser. Spróbuję jeszcze trochę. Ej, to już przesada. Dam ci nauczkę. Zaraz znowu spróbuję tych pyszności. Fu, to jest obrzydliwe. Ktoś podsunął mi farbę zamiast lodów. Kto to zrobił? Mary, Monika? A może Jess? Ech, nie jestem zbyt dobra w rysowaniu. Staram się, ale nadal wychodzi beznadziejnie. A ja wręcz przeciwnie, jestem zadowolona z mojej pracy. Okej, dziewczyny, czas minął. Zobaczmy, co narysowałyście. Ojej, lody się roztopiły. Co? To nie fair. Wyglądają niesmacznie. Dobra, musimy wybrać zwycięzcę. Monika, twój rysunek jest okropny. Jess, twoja praca jest o wiele lepsza. I wreszcie Mary. No, twój rysunek najbardziej przypomina roztopione lody. Wygrałaś. Sorry, dziewczyny. Nawet nie sądziłam, że tak to się skończy. Koktajl lodowy jest tylko mój. Wyciągam słomkę i do dzieła. No, nieźle to wymyśliłaś. To jest naprawdę dobre. Zazdroszczę ci. Mam dla was całe wiadro Nutelli. Jest takie ciężkie. Uczestnicy są zachwyceni. To najlepsza nagroda w historii. Zrobię sobie małą degustację. Wow, jest niesamowita. Jest taka dobra. Ups, chyba mnie trochę poniosło. Czas start, do dzieła.
Start.
No to zaczynamy bitwę. Zwycięstwo jest moje. Zapomniałem, ile będzie dwa dodać dwa. Nie traćcie czasu i bierzcie się do roboty. Co to za okropny rysunek mi wyszedł? Wiem! Narysuję tutaj napis Nutella. Jill, co ty robisz? Zobaczysz. Potrzebuję też nożyczek. Zamierzam wyciąć napis i przykleić go na słoiczku. Jest w tym samym kolorze, co nasza nagroda. Jestem geniuszem. Spojrzę, jak idzie Suzy. Wow, jaki fajny rysunek. Ale nie pozwolę jej wygrać tak łatwo. Uważaj, Suzy! Zak, to nieuczciwe. Wkurzyłeś mnie. Skoro zrujnowałeś moją pracę, to ja zrujnuję twoją, a masz! O nie, zniszczyłaś moje arcydzieło! I jak ja teraz to wszystko naprawię? Skoro jeszcze malują, to zrobię sobie kanapkę na słodko. Jakie to jest pyszne! Mam pomysł! Namaluję kanapki z nutellą. Zawsze to jest jakieś wyjście.
Zak, denerwujesz mnie. Ja też wiem, jak naprawić mój rysunek. I będzie wyglądał o niebo lepiej. Oj, tak się rozsmakowałam, że zapomniałam o czasie. I koniec! Pokażcie mi swoje prace. Proszę, mam do tego smykałkę. Co jest z rozmiarem? Tu stoi całe wiaderko, a ty masz jakiś mały słoiczek. Nie nadaje się. A co z moim rysunkiem? Jest najfajniejszy. To nie jest to, co było wymagane, no ale nieźle, Zak. A oto moja wspaniała praca. Nie wyciągaj zbyt pochopnych wniosków, Suzy. Kogo mam wybrać? Dobra, wiem, to dla was. Wow, mam kanapki. A ja wiaderko Nutelli. Suzy, masz wielkie szczęście. Co? Tu nic nie ma? Jaki sens ma dawanie wiaderka bez Nutelli? <laughs> Masz pecha, Suzy. Oto prawdziwa nagroda. To najsmaczniejsze kanapki na świecie. Ich jedzenie to czysta przyjemność. To wygląda pysznie, Zak. Jesteś prawdziwym farciarzem. Tak, Zak, masz wielkie szczęście. Ech, ja też chciałabym zjeść Nutellę. Może i mnie się poszczęści. Muszę spróbować. Może też mam Nutellę. O nie, to jednak farba. Niepotrzebnie to zjadłam. Niedobrze mi, uciekam stąd. Musisz uważać, bo inaczej zawsze będziesz jadła farbę zamiast Nutelli. Ej, patrzcie, co potrafię, fajnie, co? Nie ma czasu na zabawę, Mary. Widzę, że jesteście gotowe do rysowania. Nadchodzi pierwsza nagroda. Ten uroczy kotek trafi do tej, która go lepiej narysuje. Ale słodziaczek. Jest cudowny. Nie, nie, żadnych rąk. I to dosłownie. Będziecie rysować swoimi malutkimi paluszkami. Czas start. No zaczynajcie. To będzie ciekawe. Wow, udało mi się wziąć pędzel w moją malutką rączkę. Niebieska farba będzie okej. Piękna głowa mi wyszła. Muszę tylko dorysować mordkę. Oj, pędzel mi się wyśliznął. I mnie uderzył. Dobra, Jess, zaraz cię załatwię. Ej, bez bicia, proszę. Dziewczyny, jesteście takie zabawne, szczególnie podczas tej walki. A ja tymczasem wezmę się do pracy. Do małej ręki mały pędzelek. Tak, aby nawet najmniejsze elementy wyszły pięknie.
To takie trudne rysować z tymi malutkimi rączkami. Nie mogę nawet wziąć pędzelka. Chociaż może wcale go nie potrzebuję. Można przecież malować rączkami. Zobaczymy. To działa! Patrz, kotku, czas minął, co oznacza, że konkurs został zakończony. Chcę zobaczyć wasze ręce. Świetnie, a teraz pokażcie wasze rysunki. To nie takie proste. O, nasze ręce wróciły. Teraz nie będzie trudno podnieść kartki. Zobaczmy. Jess, myślę, że stać cię na więcej. Mary, nie wiedziałem, że lubisz abstrakcjonizm. No to wcale nie wygląda jak kociak.
No.
Teraz ty, Lili. A na mój rysunek lepiej patrzeć przez szkło powiększające. O, tu jest kotek. No nawet z lupą ledwo to widać. Ale przynajmniej jest tam kot. W porządku, Lili. Nagroda trafia do ciebie. Jestem taka szczęśliwa. Daj mi go szybko.
Okay.
Ojej, jest taki mały i puszysty. Co za słodziak. Ej, ręce precz, to mój kotek. Słuchaj, Jess, mam plan. Będziemy potrzebować do tego myszki, a potem będziemy tylko patrzeć. No dalej, myszko, naprzód. O nie, dokąd idziesz, kotku? Nie poszedł sobie. Nie poszedł, a przyszedł do nas. Jest uroczy. Kurczę, dlaczego je wybrał? Nie martw się, zaopiekujemy się nim. Cieszę się, że mogę was powitać w nowej rundzie. Mmm, ta guma jest świetna. Mogę sobie tylko wyobrazić, jaki balon z niej wyjdzie. O, a oto i nagroda. Automat z gumami. Ale super, muszę wygrać. Nie będę wam przeszkadzać. Czas, start. No to zaczynajmy. Który marker wybrać? Niech będzie ten. W tej maszynie jest tyle gumy. A ja wiem, jak ją naprawdę szybko narysować. Będę potrzebowała gumki. Przymocuję nią markery. Właśnie w ten sposób. Gotowe. Teraz wystarczy narysować okrąg. I magia! Wyszło kilka naraz. To genialne. Teraz po prostu powtórzę to kilka razy i guma gotowa. Teraz trzeba tylko dokończyć rysowanie samej maszyny. Wystarczy, że obrysuję te wszystkie małe kółeczka i dodam mały prostokąt na dole.
Hmm.
Dziewczyny z taką pasją oddają się rysowaniu, a ja nie wiem, co mam zrobić. Wow, Mary pięknie narysowała. Od kiedy ona robi to tak dobrze? Nie bądź zazdrosna, Lili. Nie mam zamiaru. Właśnie wymyśliłam świetny sposób na pozbycie się konkurencji. Butelka drogich perfum załatwi sprawę. Na pewno takich nie macie. Spryskam nimi twój rysunek, Mary. O tak. Co ty robisz, Lili? Ojej. To był przypadek. Mój rysunek jest nieodwracalnie zniszczony. Zobacz, co zrobiłaś. Wiesz co? Oko za oko. Zepsułaś mój rysunek, co oznacza, że ja zepsuję twój. Tam masz. Co ty robisz? Chociaż nie jest tak źle. Obrysuję to, co narysowała Mary i dorysuję z boku małego człowieczka. Hmm, wyszedł balon. Wydaje mi się, że całkiem nieźle. Kończymy! Co oznacza, że nadszedł czas na podsumowanie. Ojej, jak szybko! Skończmy z tym. Oto mój rysunek, piękny, prawda? No nieźle, bardzo podobny do mnie, kiedy zrobiłem wielkiego balona. Co to ma być? Mary, znowu nic nie można zrozumieć z twojego rysunku. Wow, no to inna sprawa, Jess, świetna robota. Ale która z was powinna wygrać? Zwycięzcą jest Jess! Gratulacje! Wow, wspaniale! Tak bardzo się starałam. Automat z gumami jest twój, proszę. Wow, jest taki piękny. Co? Mechanizm się zaciął. Dźwignia nie chce się obracać. Jak to się stało? Ktoś po prostu nie jest wystarczająco sprytny. Daj to tutaj, Jess. Pokażę ci, jak to się robi. Moneta? Myślisz, że to o to chodzi? Oczywiście. No i nadchodzi guma. Spróbuję. Mmm, jaka pyszna. A teraz nadmucham balona. A mój palec go zaatakuje. Bum! No i proszę, pękł. To obrzydliwe. W sumie kiepsko wygląda, ale za to smakuje rewelacyjnie. Mary tak zabawnie chrapie. Obudź się, śpiochu. Na finał przygotowałem coś specjalnego. Ten różowy kuferek, w którym jest pełno kosmetyków i wszelkiego rodzaju uroczych dziewczęcych rzeczy. Ej, proszę o ciszę. Tak bardzo tego pragniecie? No to bierzemy się do roboty. Czas start, dziewczyny. Zaczynam. Zrobię szybki szkic, a potem dodam kolory.
Ojej, chyba troszkę przesadziłam z prędkością. E, tak sobie pomyślałam, e, po co mi kredki? Jeśli nagrodą są kosmetyki, to trzeba malować kosmetykami. Potrę pędzelkiem po palecie i posypię trochę cieni. Ojej, troszkę za dużo. Co teraz zrobić? I najważniejsze, czym będę się malować. Teraz potrzebuję wygranej bardziej niż kiedykolwiek. Ale do tego jeszcze daleko. Jeśli rysować powoli, to rysunek wychodzi naprawdę piękny. Wow, rzeczywiście Lili wychodzi super. No nie mogę tego tak zostawić. Muszę interweniować. O nie! Mój piękny rysunek! Mary, co ty zrobiłaś? Spójrz na to! Jest zrujnowany. Oj, Lili, tak mi przykro. Nie chciałam, naprawdę. Czas minął. Proszę pokazać mi swoje rysunki. No na mój to lepiej nie patrz. Lili, to straszne. Przykro mi, ale jestem na nie. Mary, twój wcale nie jest lepszy niż Lili. No to spójrz na mój. No, to zdecydowany faworyt. Bierzcie przykład z Jess, dziewczyny. Hurra, znowu wygrywam. To naprawdę wszystko moje? Wspaniale. Chwileczkę, Jess. Proszę, usiądź. Ojej, jesteś taki miły. No, za chwilę zafunduję ci najbardziej uroczą metamorfozę na świecie. Nie martw się, jestem artystą. Efekt będzie spektakularny, gwarantuję ci to. No to zaczynamy. Um, zastanawiam się, co z tego wyjdzie. No, tak jak obiecałem. Super! Rzeczywiście, to spektakularne. Ciszej, dziewczyny, nie straszcie jej. Dlaczego się śmiejecie? Co się stało z moją twarzą? Mówiłem ci, prawdziwe arcydzieło. Kreatywność jest wspaniała i nie ma znaczenia, czy robisz to pięknie, czy nie bardzo. Najważniejsze, żeby było wesoło, a z nami zawsze jest wesoło. Dlatego do zobaczenia w kolejnych filmikach na multi do food.